Rok. Nie wie nikt, jak mówić doń. Koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam. Koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Niech to będzie złoty drobiazg. Proszę, bądź złotym, bądź złotym, złotym, złotym. Chcę, żeby był złoty. Muszę mieć złoty.
Nie!
Wynocha, karaczanie.
O, mamo!
A, Karolku, nie bądź taki koszmarny.
Dziś moja kolej na szukanie drobiazgów w płatkach.
O, to po prostu świństwo. Tu miał być drobiazg. Będziemy musieli kupić nowe pudełko i to zaraz.
O nie, dopiero jak skończycie te trzy.
Ale ja chcę!
O, o, jej, to złoty drobiazg.
Co?
Hobby koszmarnego Karolka.
Ja mam niebieski.
Zielony!
Żółty.
A ty, Miecio?
Nie, nie wiem.
Jest czarny, jak dziura w twoim mózgu.
Hmm?
<laughs> Jaki drobiazg znalazłaś?
Nie uwierzycie, znalazłam srebrny!
O, srebrny.
Srebrny.
Nie wierzę.
Hej, to jeszcze nic! Ja mam złoty!
Niemożliwe!
Ale szczęściarz.
Czy jest piękny? Możemy go zobaczyć?
Ludzie, chłopak ze złotym drobiazgiem może wszystko!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
W domu. Nie chciałem go brać do szkoły, żeby ktoś mi nie ukradł.
Mnie raz ukradli drugie śniadanie.
Bujasz! Nie masz żadnego złotego drobiazgu, bo gdybyś go miał, to byś nam pokazał. Ja nie dam się wykiwać tak jak oni. Pokaż, Karolku, pokaż!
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 Dobra, dobra, jutro, ale będzie wam głupio, jak go zobaczycie.
Pokaż! Ha! Czekamy!
Hmm, to będzie wymagało ode mnie sprytu.
Szachy? Kulki? O, kolekcja monet?
Co chcesz zrobić?
Zastanawiam się, co wezmę, jak stąd wyjdziesz. Współczuję ci z powodu złotego drobiazgu.
Dlaczego? Każde dziecko o takim marzy.
Ale co z klątwą?
Klątwą?
Pisali o tym w gazetach. Każdy, kto jest posiadaczem złotego drobiazgu, ginie w straszliwych męczarniach.
To nieprawda.
Prawda! Nie czytałeś o tej dziewczynce? Znalazła złoty drobiazg, wpadła do muszli i utonęła. A ten chłopiec, który wyszedł ze swoim drobiazgiem i z psem, wpadli do dołu z płynną lawą.
O, o, o,
A wszystko przez tę klątwę złotego drobiazgu.
o, o.
O nie! Widzę go! Ogromnego ptaka! Klątwę tragedii! To znak, że już po tobie.
Wcale, że nie po mnie. Już, już po mnie! O, o nie chcę umierać!
Ale gdybyś oddał komuś złoty drobiazg, klątwa przeszłaby na niego. Myślę, że mógłbym zaryzykować. Wiem, że ty zrobiłbyś dla mnie to samo.
Karolku, jesteś najlepszym bratem na świecie.
<laughs> Jak po maśle.
<clears throat> Przyszła Wandzia, najjaśniejszy panie.
Nie mogę doczekać się jutra. Jeżeli naprawdę masz drobiazg, chcę go zobaczyć teraz. Słyszysz?
O, Damianku, zjem chrupki, czekoladę i na dokładkę czekoladę.
Służę panu. Mój starszy brat jest taki dzielny.
Dobra, dobra, znam go. Więc gdzie on jest? O, jest przepiękny! Chcę go!
Nic z tego! Złoty drobiazg jest dla mnie wszystkim. Za nic bym go nie oddał.
Dam ci pistolet na wodę.
X siedemdziesiąt sześć?
Jasne!
Nowiutki?
Pudełku.
Stoi.
Jutro.
W szkole.
Przynieś.
Jutro będzie mój dobry dzień.
Naprawdę myślałaś, że oddam ci złoty drobiazg za nędzny pistolet na wodę? Oczekuję lepszej propozycji. W poniedziałek przynieś swoje najlepsze fanty, a ja zobaczę, czy któryś mi się nada. Mm? A. Mm? Nie wiem, po co mama się tak wysila. Klucza nie da się zamknąć. To całkiem, całkiem smaczne.
Karolku, co ty wyprawiasz?
Łasuję przed spaniem.
O, Karolku, ja nie chcę, żebyś umarł.
Padaj.
O, nie umieraj! Proszę, tylko nie umieraj! Proszę!
Damianku, o co chodzi?
Ten, ten złoty drobiazg jest przeklęty i Karolek go wziął, żeby mnie ratować, a, a teraz umrze!
Karolku, jak można być tak koszmarnym? Oddaj mu to coś, bo przez tydzień nie będziesz oglądał telewizji.
A co z moją aukcją?
Karol!
Ale ja chcę mieć złoty drobiazg! Dobra. <laughs>
Karolek!
Karol!
Czy ja przez chwilę nie mogę być sam?
Mm, spaghetti, mleko skondensowane, puszka fasoli. O, Karolek, jadę do supermarketu. Kupić ci coś?
Nie możesz jechać. Jeszcze nie.
Czemu?
Bo e, e, pojechałbym z tobą, ale nie mogę, dopóki... dopóki nie posprzątam w swoim pokoju.
Chcesz sprzątnąć swój pokój? <laughs> A, to mogę zaczekać.
Tak. Mamo, skończyły się chrupki. Musimy kupić nowe.
Karolku, stój!
Muszę wziąć chrupki.
Dobrze, ale tylko jedno pudełko.
O, i...
O, są! Co za niefart! W którym? W którym? W tym? Tak! A, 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 mam cię! Wow!
Czyj jest ten koszmarny dzieciak?
Karolek! Zakaz wstępu do supermarketu.
I musiałem zapłacić za wszystkie chrupki w sklepie. Zero telewizji przez miesiąc. No i oczywiście twoje kieszonkowe pójdzie w dół.
A teraz idź do swojego pokoju i siedź tam. Och, ale najadłam się wstydu przez niego.
Co my z tym zrobimy? Nie możemy tego dać Karolkowi.
Nie, nie możemy, ale chyba wiem, komu możemy sprawić tym przyjemność.
Mam nadzieję, że macie same skarby. Co mi dacie o za to?
Co?
Nie!